冰糖要酸梅汤来一份。
Jest.
Bierzemy pasikonika. Pasikonika bierzemy. On tak wygląda. O.
A jest smażony?
I go najpierw usmażymy. Usmażymy go tam.
酸梅汤两份，要个酸梅汤。
Na krótko w oleju. Tam go pan smaży, tak. Tak, tak, oni musi dojść, to tak, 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 tak. Dobry był.
两份要个酸梅汤。
Dobry, dobry. Tak, tak, tak.
冰镇酸梅汤来一份。
Pilnuj pieniędzy.
O, on smaży tego pasikonika, ale dobry, żeby był, dobry. No i pasikonik jest tu już usmażony.
No jest.
Teraz go jeszcze tutaj troszeczkę doprawimy, tak, troszkę soli, troszkę, tak, doprawiony.
两份要个酸梅汤。
O, proszę spojrzeć, jakie piękne nóżki. Ach, jak łagodnie, jak łagodnie, a laskocze usta.
O Jezus. Prawie żeś tu teatr zrobił, kolego.
Bomba. Nogi nie ma jednej, ale daruję mu tą nogę.
No ci nie wyszło tym razem. Tyle.
Dziękuję. No.
Płać.
Super było.
酸梅汤两份，
To kosztuje 20 juanów.
冰镇酸梅汤来一份。
Czyli to jest 10 zł polskich.
No.
20. Nie, to dobra.
多少钱拿来个大的不一样吗？
Zobacz, iluś tu masz chętnych.
你 10 块钱就碰着了，就那么回事儿吧。
Czekaj, czekaj, tak.
我帮你们塞。
Zbyszek.
Boże, widzę, wszystko widzę.
Dobra.
20. To kosztuje 20 takich juanów tylko.
Dobra.
Dziękuję. Okej.
Chodź. Już dość.
No już.